Pojawił się Natan. Natan na specjalnych zasadach, z tego co krążą pogłoski, że za pół darmo, że chce wam uratować galę. Na ile w tym jest prawdy i na ile jesteście pewni tej obecności Natana tutaj? Cześć wszystkim, Gosia Brzezińska dla kanału Koloseum Super Expressu, z nami Kasjusz Życiński po ostatnim panelu drugiej konferencji, ostatniej. No i już widzimy się w sobotę na gali. Cześć.
Cześć, witam wszystkich. Dokładnie, można zakupować pay-per-view i ostatnie bilety na wrocławską halę.
Ja powiem ci, że za każdym razem jak schodzisz z panelu, to mam wyrazy współczucia dla ciebie, bo wychodzisz taki zajechany, bardziej niż myślę, że po niektórych walkach w twoim życiu. Jak ty to wszystko znosisz, bo udźwignąć 4 panele w takim towarzystwie, w takim składzie, będąc zawodnikiem, pojawiłeś się w tym świecie jako zawodnik, celebryta, no to to jest naprawdę, naprawdę wyczyn. Ja bym się na to nie porwała, więc jakie są sekrety w takim razie, że sobie radzisz?
Znaczy najgorsze jest, jak się przykrzykują, bo wtedy mi to dla widza jest ciężkie do oglądania. No, pierwszy i drugi panel był taki cięższy, bo tam do końca nie wiedziałem, o co niektórym chodzi, ale tam trzeci i czwarty panel to już w miarę wiedziałem. Trochę zawiedzony jestem na pewno Kaczorem i Rafoniksem. Nie rozumiem ich. Tu się leją po mordach, potem się tutaj gadają. Nie wiem, czy oni jakby są we frikach, chcą się godzić, są delikatnych, nie wiem, konferencji, a co, do walki wyjdą, też sobie powiedzą, nie wiem, kto ma paść pierwszy, nie wiem, jakoś tak dziwne dla mnie to jest zestawienie. Będę analizował to zestawienie. No i taki, nie wiem, Kaczor wydaje mi się, że tym bardziej widzowie Prime'u go pokochali, a traci tak jakby swój potencjał, taki dymogenny, taki, nie wiem, czasem jest fajny, czasem nijaki.
Może właśnie kwestia tego zestawienia tutaj, nie do końca.
No będziemy to na pewno analizować, jeszcze są programy w tym tygodniu, potem w piątek ważenie, no i zobaczymy, czy to zagrzeje. Też ludzie niech dadzą oczywiście w komentarzu nam znać, bo ja na pewno będę przeglądał, bo jak coś nie jest ciekawe, widzę, że nie zagrzeje, tak jak, nie wiem, Robalini Jowko, czy Igrzyska Gladiatorów na tej gali, no to ściągam to bez żadnych jakichś większych analiz, po prostu ja chcę widzom dawać ciekawą rozrywkę. Jak oni zadecydują, że ma nie być tego zestawienia, to trudno.
No to jest właśnie charakterystyka Prime'u, że jesteśmy na kilka dni przed galą, a ty mówisz, no jeszcze będziemy analizowali i między pierwszą a drugą konferencją zaszło sporo zmian w tej karcie, więc pytanie właśnie faktycznie, ile z tej karty, którą widzimy dzisiaj, możemy zobaczyć w sobotę i co może się jeszcze zmienić, no bo pojawił się Natan. Natan na specjalnych zasadach, z tego co krążą pogłoski, że za pół darmo, że chce wam uratować galę. Na ile w tym jest prawdy i na ile jesteście pewni tej obecności Natana tutaj?
Znaczy za pół darmo to większość jest, nie? Bo
Prime.
ja tam staram się, wiadomo, jak mogę dać mniej, to daję mniej. To chyba taka natura. Po co przepłacać, jak nie trzeba. No a Natan jakby, no to oddaje, widać, że Daniel go nienawidzi. Sam jestem ciekaw tego zestawienia. Daniel długo w oktagonie nie był, ale u Natana z tą formą to różnie. Natan fajnie merytorycznie się przygotowuje, ale często w walkach nie oddaje. Więc zobaczymy. Wydaje mi się, że tu jest pół na pół i chętnie zobaczę tą walkę. Tak samo Tazy Pasut. Tazy akurat fajnie dzisiaj taki, no był charyzmatyczny na tej konferencji, więc ciekawi mnie. No i Gosia z małą Mopsa również, no Wiolka z Laluną również na te gołe pięści. Pierwsza walka będzie. Wow.
Coś się dzieje między Tazem a Adrianem Ciosem, więc zdecydowanie zawodnik, który się...
Pijanym?
Nie, Adrianem Ciosem. Tazem a Adrianem Ciosem.
A, słyszałem, że pijanym ciosem powiedziałem.
Tego nie wiem, słuchaj. Tego nie wiem, ale Tazy, jesteście zadowoleni z tego nabytku tutaj?
Tak, Tazy oddaje. Jest ciekawy, taki charyzmatyczny i skupia się na swoim rywalu. To dzisiaj to taki Pasut jakiś taki zakręcony był, nie umiał czasem odpowiadać, więc... No i fajnie, o, Tazy to też jest taki gość, jakie miał Adam Soroko, uważam, fajną szansę, trochę jej nie wykorzystał. Kaczor również ma taką szansę, trochę teraz jakby gdzieś zabłądził, a Tazy to jest kolejna osoba, która dostała od Prime'u super szansę, bo nie był jakiś zasięgowy. Daliśmy mu bardzo zasięgowego Pasuta i teraz jak wygra, to na pewno jego akcje wzrosną do góry, a wydaje się takim gościem właśnie, który wie, po co tu przyszedł i chce wygrać i skorzystać z tej szansy, którą dostał.
No tutaj opowiadasz o tej niezłej szansie, którą dostał Tazę, ale zobaczyłam coś niepokojącego w internecie. Gdzieś tam mi się przewinęło, bo nie śledzę Kika, Twitcha i tak dalej, ale wyświetliło mi się, że na jednym ze swoich live'ów, i to myślę, że dotarło to do włodarzy federacji, nie wiem, czy dotarło do ciebie, ale w taki strasznie rozchwiany emocjonalnie sposób, prawie że płakał, opowiadał o tym, że tym kontraktem z Prime się walił w coś bardzo niedobrego, że daliście mu 8 tysięcy za 3 walki, że w ogóle jest uwiązany teraz i że nie może robić swoich rzeczy, bo jest uwiązany, musi walczyć tutaj aż 3 razy. Czy ty kojarzysz tę sytuację w ogóle?
Nie widziałem takiego shota, ale wydaje mi się, że no, Tazy jest raczej bardzo zadowolony z kontraktu, no bo w sumie tu
Powiem ci, że tam nie wygląda, on płakał na tym live'ie.
no to chętnie zobaczy tego shota, no ale na pewno jakby został podpisany trochę wcześniej, na pewno na lepszych dla nas trochę warunkach, teraz może trochę jest więcej warty, ale mam nadzieję, że doceni, no czasem tak jest, że Wiesz, no ja pierwszą walkę też dostałem kilkanaście tysięcy, teraz to kilkanaście razy więcej dostaję, ale umiem to docenić i tak naprawdę najbardziej jak komuś czasem opowiadam, to jak opowiadam, to o pierwszej walce, jak się cieszyłem, pomimo że to było kilkanaście tysięcy, ale mówię, kurwa, za zawodową walkę nie dostałbym takich pieniędzy nigdy.
A kiedy to było?
Teraz dostaję no kupę szmalu za walki, zresztą mam też swoją federację, która też dobrze prosperuje. Jestem zadowolony ogólnie ze swojego życia i ma Tazy, mam nadzieję, że to wykorzysta. No czasem tak jest, że musi najpierw pokazać, tak naprawdę powinien być zadowolony, bo niektórzy by chcieli za darmo zawalczyć z Pasutem i mieć szansę, zwłaszcza że on jest bardzo doświadczony, także daliśmy mu prezent, jeżeli go wykorzysta. Jeżeli Pasut dobrze się przygotował i pokona Tazego, no to uważam, że Tazy zmarnuje swoją szansę.
Zauważyłam pewne takie wycofanie, nie wiem czy celowe, czy nie, w temacie właśnie walki trzeciej już, co prawda, Pawła Jóźwiaka i Jacka Murańskiego. Nawet ciebie publiczność próbowała podpalać, żebyś pana Jacka przesadził, a ty w taki spokojny, dyplomatyczny sposób zaprezentowałeś swoją perspektywę, że ze względów technicznych prosicie o to, żeby się przesiadł. Nie chciałeś jakoś wchodzić z panem Jackiem w żadne konfrontacje?
Znaczy ja jestem, wiesz, organizatorem tej gali, więc no mi niepotrzebne są konflikty z zawodnikami, wiadomo.
No tam chyba nawet Paweł Jóźwiak krzyczał, że jesteś włodarzem, zrób coś.
No jestem i zrobiłem. Ja po prostu, no skoro znam różne techniki, znam też również dobrze agresję, ale nie jestem tak prosty jak Paweł Jóźwiak, że tylko tym umiem rozwiązywać konflikty czy problemy. Umiem też to w dyplomatyczny sposób zrobić, tak jak te 101 twarzy Don Kasjo, więc po prostu no zaprezentowałem, że można to zrobić w inny sposób. Po co mi konflikt z panem Jackiem Murańskim? No ja nie walczę na tej gali, niech się Paweł skupi, a nie jak on robi jakieś dymy, to cringe'owe, nie?
A jakie szanse ty dajesz Pawłowi właśnie w takiej formule, na jaką się umówili, czyli no time limit tak naprawdę, do knockoutu, bez sędziów punktowych, tak?
Nie, nie. Nie, 3 rundy są normalnie i po prostu jak ktoś kogoś nie znokautuje, nie, jak ktoś kogoś nie znokautuje, to te pieniądze odchodzą, wracają do Jacka i do Pawła, nie?
Tylko przez knockout.
Czyli albo, no i widzowie głosują, kto wygra, ale ten zakład nie wchodzi wtedy w grę, a jeżeli ktoś wygra nokautem, to pieniądze zgarnia czy Jacek, czy Paweł. No a ja tu widzę jako faworyta Jacka Murańskiego.
No właśnie, tak się myślę, wielu internautom wydaje też po tym, co się wydarzyło z Marcinem Najmanem ostatnio. No i ostatni temat oczywiście nadal gdzieś na świeczniku jest ta twoja walka z Tomkiem Adamkiem, chociaż mam wrażenie, jakbyśmy już od 2 miesięcy o niej <laughs> rozmawiali. I czy tobie się też ten temat jakoś przejadł, czy gdzieś tam dalej czekasz na kolejne spotkania z Tomkiem, takie medialne?
Na razie teraz się skupiam na Prime, teraz już za tydzień jest Prime, więc całą uwagę, całe poświęcenie moje skupiam na tej gali, a potem mam jeszcze cały miesiąc do walki i na pewno się... Znaczy cały czas trenuję, jestem w treningu i wiem, że go pokonam, ale teraz skupmy się na Prime.
No to czekamy w takim razie na Prime. Zachęć jeszcze widzów do zakupu pay-per-view, bo ostatnie kilka dni.
Zakupujcie ostatnie bilety na eventim.pl, no i pay-per-view ruszyło dzisiaj o 17:00, dwa pakiety pay-per-view premium i pay-per-view premium plus, gdzie macie dwie dostępne gale za darmo przez 7 dni.
Dzięki wielkie.
Dziękuję, hej.